Smakuje po prostu zajebiście. Doprawiamy jeden kawalątek sobie przyprawię czosnkiem mielonym. Ładnie nasmarujemy. I wędzoną papryką. Słodką wędzoną papryką. Folia spożywcza i do lodówki. Niech se leży do jutra. Niech ładnie naciągnie jeszcze tą wędzonką. Ładnie rozsmarować wszędzie. To tyle chyba na dzisiaj. Róbcie swoje wędlinki w domu. Smakują o niebo lepiej niż te ze sklepu.